Barcelona obecny sezon rozpoczęła znakomicie, do czasu zajmowała pierwsze miejsce w lidze hiszpańskiej, no ale potem zaczęła przeplatać lepsze mecze gorszymi. Czy w tym wina Inakiego Peny? Tego nie wiem, ale sprawdzimy to w dzisiejszym odcinku, bowiem usuniemy go z podstawowego składu i w ogóle z całego składu FC Barcelony i sprawdzimy sobie, co by było, gdyby to Wojciech Szczęsny od 10 grudnia, bo taki sobie wybierzemy dzień w dynamicznym starcie, radziłaby sobie z Polakiem w bramce i sprawdzimy też, czy wygra Ligę Mistrzów. Jeszcze przed startem symulacji zobaczymy sobie, jakim składem zagramy teraz tutaj do końca rundy jesiennej. Potem będziemy mieli dwa zakręcenia kołem fortuny. Będziemy się mogli oczywiście wzmocnić transferem. Także w bramce oczywiście nasz bohater Wojciech Szczęsny, w obronie Martinez Cubarsí, potem Balde, Koundé i w środku tutaj już zastanawiałem się nad zmianą i jej dokonam. Marc Casado jest dobry, ale nie tak dobry jak Gavi. Potem będziemy mieli na skrzydłach Rafinhę, Yamala, za plecami napastnika Daniego Olmo, no i oczywiście na szpicy Roberta Lewandowskiego. Także zostaje nam teraz niecały miesiąc i potem będziemy kręcić dwa razy kołem fortuny, które zdecyduje, co nam się tutaj fajnego trafi. I zaczynamy symulować. Mamy teraz mecz z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów, który to remisujemy 1-1. No, nie jest to zły wynik na Signal Iduna Park, chociaż mogliśmy zwyciężyć. Teraz CD Leganés, z którym niestety tracimy punkty. No musimy tutaj odjechać Realowi Madryt. Teraz starcie hitowe z Atletico Madryt, które to wygrywamy 2-1. Tak więc mamy zwycięstwo. No i to jest koniec roku. Przed nami zakręcenia kołem fortuny. Zobaczymy sobie jeszcze tabelę. Z Copa de España zmierzymy się z Madrid CFF. Nie wiem, jaka to jest drużyna. W Supercopie też nas czeka mecz z Atletikiem Bilbao. W La Lidze aktualnie nadal jesteśmy na pierwszym miejscu, ale może nas niestety wyprzedzić Real Madryt, bo ma mecz zaległy. No i jeszcze sprawdźmy sobie może tą Ligę Mistrzów. Gdzie tam jesteśmy na miejscu trzecim. Ustępujemy tylko Liverpoolowi, no i Interowi Mediolan. No i kręcimy sobie kołem fortuny i pierwsze, co nam wypada, to pieniądze, a więc będziemy mogli sobie kupić najdroższego zawodnika świata, którym jest Erling Haaland, a drugie to agent, czyli będziemy mogli kupić dwóch piłkarzy z dwóch zespołów, z którym wygramy w najbliższym meczu. No, szykują nam się trzy, mam nadzieję, solidne wzmocnienia. A więc najdroższy piłkarz świata jest już w naszych rękach. Norweg przechodzi do FC Barcelony w wieku 24 lat. No i jeszcze mamy do zagrania dwa mecze.
Zróbmy to od razu teraz. Mam nadzieję, że będą to jacyś przeciwnicy na poziomie. I mamy styczeń i mamy Madrid CFF. No to raczej nie będzie dobry kierunek na szukanie zawodników. Niestety, jeśli wygramy, a to się stanie raczej, no to będziemy musieli kogoś od nich kupić. No i jeszcze mamy Athletic Bilbao, czyżby transfer Nico Williamsa, tego nie wiem, ale my już przechodzimy do symulacji. No i kluczowy, można powiedzieć, mecz nie dla transferu, a dla trofeów Copa de España, który wygrywamy, więc będziemy mogli sobie kupić kogoś z Madritu CFF. No i teraz fajnie by było z nimi wygrać, to byśmy mieli mamy i pewnie to będzie transfer Nico Williamsa, no bo Barcelona ma na nich chrapkę od dawna, także już transfery za chwilę zrealizuję. Nie wiem, jak to się stało, jakim to w ogóle cudem się stało, że FC25 wrzuciło nam do Copa del Rey wymieszane zespoły męskie i żeńskie. Czyli my wygraliśmy z Madrid CFF, który gra w lidze F, to jest Liga Kobiet. I także zgodnie z tym no, będziemy musieli kupić żeńską zawodniczkę, dziewczynę po prostu do naszej Barcelony. Pod względem overallowym, no po prostu coś niesamowitego. Najlepszą zawodniczką klubu jest ta oto pani Aldana Cometti. Także po prostu stanie się ona nowym zawodnikiem, zawodniczką męskiej drużyny Barcelony. No i mamy także nasz Athletic Bilbao z kraju Basków. Tutaj nie wiem, kto będzie ich najlepszym zawodnikiem i możemy to sprawdzić. Jest to Unai Simon. Ale my oczywiście sprowadzamy tego oto pana. Nico Williams stanie się zawodnikiem Barcelony. No, bramkarz nam jest niepotrzebny, mamy Unaja, mamy Wojciecha Szczęsnego, także ten oto pan nowym zawodnikiem Barcelony. Będziemy musieli sobie to jakoś poustawiać, dodać ich do podstawowej jedenastki Haalanda i Williamsa, no bo oczywiście nie mówię o dziewczynie. No to po głębokim namyśle postanowiłem, że zagramy trójką obrońców z tyłu, tak więc będziemy mieli Martineza, Cubarsi, Koundé, Balde usiądzie na ławce, za plecami dwójki napastników zagra Rafinha, na skrzydłach Nico Williams i Lamine Yamal, no i na ataku zagra Lewandowski, Haaland. Inaczej tego nie poustawiamy. No i teraz zrealizowaliśmy już nasze zadania z koła fortuny, więc na spokojnie będziemy mogli przejść aż do maja, a w zasadzie może już do 1 czerwca, żebyśmy tak byli bezpieczni.
No i co mamy teraz? Majorkę w Superpucharze, finał, to znaczy, że wygrała z Realem i niestety przegrywamy Superpuchar Hiszpanii, nie daje nam go Wojciech Szczęsny, a teraz Copa de España i przechodzimy do ćwierćfinału. To najważniejsze, La Liga, no i ważne, żeby wygrać, żeby odjechać Realowi, ale my niestety remisujemy 1-1. Teraz Benfica w Lidze Mistrzów, 22 stycznia, z którą wygrywamy 2-1, chyba utrzymamy pierwszą ósemkę dającą bezpośredni awans. I teraz bój z nietoperzami, który wygrywamy pewnie, wygrywamy 2-0. No i Erling Haaland z pierwszym MVP, Szczęsny w drużynie tygodnia, teraz mecz z Atalantą, z którą gubimy punkty w Lidze Mistrzów 2-2. Teraz Deportivo Alavés. Z Deportivo wygrywamy 2-1. I znowu Haaland najlepszym zawodnikiem. Teraz ćwierćfinał Copa de España i wygrywamy z Las Palmas aż 7 bramek, 2-5 dokładniej. Teraz Sevilla, z którą przegrywamy 2-1. No i mamy wpadkę. Można powiedzieć, że taką pierwszą, dość znaczącą. Teraz Rayo Vallecano, Rayo lubi zabierać punkty, ale my się nie dajemy. Robert Lewandowski strzela bramkę i dostaje MVP. Wygrywamy 2-1, a teraz Las Palmas, tym razem w La Lidze i wygrywamy drugi raz z rzędu. Robert Lewandowski zawodnikiem najlepszym. Teraz półfinał Copa de España i jesteśmy w finale Pucharu Hiszpanii. Wygrywamy z Leganés, a teraz Real Sociedad i 2-0. Prze nasz zespół do przodu. Teraz 1/8 finału z Benficą Lizbona i w pierwszym meczu na Estadio da Luz 2-2. Wszystko rozstrzygnie się w Barcelonie. I mamy Osasuna i mamy już 9 marca 3-1 i Pedri zawodnikiem spotkania. I teraz dwumecz z Benficą. Jest 3-3. I teraz ja nie wiem, czy myśmy odpadli. Chyba odpadliśmy. Niestety odpadamy po karnych, przegrywamy 2-3. No boję się, żeby się to nie zakończyło naszym zwolnieniem. No dobra, grajmy póki możemy. Następny miesiąc ja tu będę cały czas patrzył na zaufanie zarządu. No bo niestety w dynamicznym starcie nie da się odznaczyć opcji bez zwolnień. I z Atletico przegrywamy 2-1, mamy bardzo niskie zaufanie. Teraz Girona, z którą musimy wygrać, żeby utrzymać posadę. I remisujemy 2-2. No coraz gorzej, coraz gorzej. Teraz jakbyśmy wygrali Puchar Hiszpanii z Leganes, to byśmy odzyskujemy trochę chociaż zaufania. Mamy 5-2 w finale. A teraz Real Betis, Przegrywamy 3-0. No tutaj niestety trochę się wydarzyła tragedia. Teraz Leganes, tym razem w lidze hiszpańskiej, Koundé zawodnikiem meczu. No tak balansuje to nasze zaufanie. Teraz Celta Vigo. I wygrywamy 3-1, Lewandowski zawodnikiem spotkania. No i Mallorca. Z Majorką wygrywamy 3-1, Erling Haaland MVP. No i teraz Puchar Hiszpanii, dopiero teraz mamy finał. Czyli myśmy go jeszcze nie wygrali, bo tam był dwumecz, ale na szczęście go wygrywamy z Sewillą 3-1. Real Valladolid w lidze hiszpańskiej wygrywamy 4-0, Robert Lewandowski zawodnikiem. No i teraz El Clasico, które chyba zaważy o mistrzostwie. 2-2, no cały czas nam czegoś brakuje. Teraz derby Barcelony. Warto by było je wygrać, wygrywamy 3-1. Już nam się powoli kończy miesiąc, tym razem 2-2 z Villarrealem. I to chyba będzie nasze ostatnie starcie z Atletikiem Bilbao, z którym wygrywamy 2-0. I ja od razu idę patrzeć do tabeli. To mnie ciekawi najbardziej. Niestety dwoma punktami przegrywamy Mistrzostwo Hiszpanii z Realem Madryt. No, wielka szkoda tutaj. Cały czas nam czegoś brakuje. Dalej sobie patrzymy. A jeszcze na trzecim miejscu Atletico Madryt, potem Athletic Club. No i z Ligą Hiszpańską żegna się Valladolid, Alaves, no i Valencia. Królem strzelców Ligi Hiszpańskiej Robert Lewandowski 29 bramek, potem Mbappé, no i Vinicius Junior. Super Puchar Hiszpanii, no niestety nie wygrywamy, wygrywa go Mallorca, która w półfinale pokonuje Real Madryt. Dajcie znać w ogóle, jaki będzie wynik dzisiejszego spotkania w El Clasico w Superpucharze. Ja obstawiam takie 3-2 dla Realu Madryt. Copa de España tutaj wygrywamy 3-1. Champions League wygrywa Inter Mediolan. To jest niespodziewany zwycięzca. Europa League wygrywa Manchester United. No coś niespotykanego. Czerwone Diabły wygrywają. Ligę Konferencji wygrywa Fiorentina, która w finale dopiero pokonuje Jagiellonię Białystok. No daleko zaszedł zespół Adriana Siemieńca. I zobaczmy sobie jeszcze na koniec statystyki naszej drużyny. No i w 34 spotkaniach na wszystkich frontach Wojciecha Szczęsnego udaje mu się zachować 6 czystych kont. Niedużo, ale nie jest źle. Najwięcej meczów w barwach Barcelony rozegrał Rafinha 56, Robert Lewandowski 55.
Bramek najwięcej Lewandowski 43, potem mamy Rafinha 22, 22 bramki udało się strzelić Erlingowi Haalandowi, Yamal bramek 7, Olmo 15, no i jeszcze drugi nasz nabytek Nico Williams bramek 6, asyst najwięcej Lewandowski 12, potem Yamal i Pedri, no i czystych kont oczywiście Wojciech Szczęsny. A ja w dzisiejszym odcinku dziękuję Wam za uwagę, subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami i widzimy się już w kolejnym odcinku. Zachęcam do obejrzenia dzisiejszego El Clasico. Cześć!